Pytanie, jak chcemy siebie, swoje dzieciaki, swoich tutaj bliskich i nie tylko tak w, w całym państwie przygotować na, na tą zmianę, która nadchodzi i innej drogi chyba już nie ma.
Ale odważne decyzje. No, jakby ja mówię jako metaforę, oczywiście wszyscy pod, pod, e, podwędzają to jako tytuły potem, że znowu mam jakiś dziwny pomysł, ale mówiłem, Ministerstwo A I. Po co? Po to, żeby siebie zmotywować do tego, żeby wiedzieć, że w każdym ministerstwie każda, każda dziedzina życia będzie przez tą, przez tą rzecz zdominowana, a że mamy najlepszych w tym ludzi, dajmy sygnał, że tak się dzieje. Prowadźmy nauczanie sztucznej inteligencji, tak jak w którymś z krajów, z krajów skandynawskich, od przedszkoli, niech się uczą dzieci, jak z tym funkcjonować.
Mhm.
I, i wtedy ściągniemy z odpowiedzialność rodziców, żeby tłumaczyli im na bieżąco, że słuchaj, jak klikniesz to, pojawia się to, nie klikaj tego, bo tamto. I przerzucimy jakby...
Tak samo uczymy je czytać. No.
Tak, będziemy wierzyć w tych ludzi, że oni mają możliwości wyboru tego i są w stanie jakby realizować pewnego rodzaju życiu w przyszłości i sami wybierać. No nie da się wszystkiego tak naprawdę odłożyć na, na później i mówić, że będzie dobry moment wtedy. No.